Hejka, witajcie w pierwszym odcinku SimCity. Tak, dokładnie, kiedyś był na kanale już Let's Play SimCity, ale <laughs> nie wracajmy do tego, bardzo was proszę, bo naprawdę nie ma po co, nie ma sensu, nie ma po co psuć sobie <laughs> życia. E, więc tak, ostatnio jakoś tak miałem ochotę znowu sobie zagrać w SimCity. To jest jedna właśnie z tych takich gier, e, w które podobają się tak na jakiś czas, e, a do których bardzo e, fajnie się wraca dopiero po jakimś czasie, żeby zacząć znowu od nowa. No, nie wiem, jakoś mam takie swoje widzimisię, <laughs> e, którego pewnie, czego pewnie nikt nie zrozumie. Mm. Więc tak, pomyślałem, że można by e, nagrać sobie taki jakiś mały let's play z tego. E, może nawet nie mały. E, po prostu ostatnio tak zauważyłem, że e, nagrywałem kiedyś, e, tak jak już wspomniałem, z SimCity mm, jakieś e, let's playe, ale niestety nie wychodziło z tego e, za bardzo coś, <laughs> bo po prostu um, albo mi się to szybko nudziło, e, albo jakieś inne powody były. Już w sumie sam nie pamiętam, bo to było rok temu, nawet mnie nie pytajcie. Ale mm, tak jak się zastanowiłem, to w tym SimCity nie zrobiłem wiele, bo no nic nie <laughs> zrobiłem praktycznie. Kupiłem ten dodatek, nagrałem trzy cztery odcinki i na tym się właściwie skończyło. E, więc pomyślałem, że można by jakoś wyczerpać jeszcze to, troszkę ten temat. O, i coś, coś z tego zrobić. Czemu to mi się nie chce tutaj wyrównać tak fajnie? Nie wiem. Zanim może stracę całą kasę na te głupie alejki, <laughs> zacznę może coś mm, lepszego budować, jak na przykład, nie wiem. Um, może najpierw pierwsza rzecz, którą powinienem na początku sprawdzić, to oczywiście wiatr. Um, nie widzę, gdzie on jest i też nie pamiętam, gdzie to było. O, jest, nareszcie. Wieje w tamtą stronę. To może być problem, wiecie? Mm. To może być duży problem. O, dlatego, że fabryki będzie trzeba gdzieś postawić. A to nie jest najlepsze miejsce na to. Co to jest w ogóle? <laughs> Um, dobra, nieważne. Yy, wracając, zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Mamy ropę. Specjalnie dlatego wybrałem tą mapę dla ropy i dla rudy, które można wykopać tu. Kurde, ale źle to... Kiepsko to jest rozłożone. Mm, Strasznie kiepsko. O, węgiel, troszkę węgla jest. Czyli to miasto będzie takie bardziej pod fabryki, te sprawy. Będzie tutaj również Omega Co z nowoczesnych miast. I co jeszcze? To już mam sprawdzone, to też, to też. Muszę tylko <laughs> potem zapamiętać, żeby wziąć to pod uwagę. Bo ropę na pewno chcę wykopać. I tak, wiatr w tamtą stronę, czyli zanieczyszczenia będą szły. Prawdopodobnie będzie trzeba w tym miejscu wybudować fabryki. Co myślę zrobimy od razu. Tak, nie wiem, nie wiem, czy to dobry pomysł zrobić na początku od razu fabryki. O, ups. Troszkę, troszkę za dużo. Albo za mało. Czego wy tu jeszcze już jeździcie, jak tu nic nie ma? Hmm. Przed chwilą miałem taką fajną linię. Czemu teraz mi się nie chce do tego dopasować? Cóż, zróbmy to może dotąd. Bo dotąd. Nie wiem potem, jak ten port postawię, czy hangar tutaj, czy coś w tym stylu. O, teraz jest ta fajna linia. Ale coś myślę, że na fabryki będę potrzebował więcej. Już zróbmy to według tego. trzy tysiące, a idź, będzie bolało troszkę w portfel. Mm. Hmm. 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 Tutaj już będzie troszkę częściej podzielone. I w tych miejscach od razu postawię fabryki. Wiem, że na początku powinny być mieszkania, ale ja już, ja już przejdę do rzeczy. <laughs> Bo w końcu to tutaj ma być e, głównym um, miejscem, znaczy głównym e, zarobkiem. Do fabryk oczywiście będziemy potrzebowali mieszkańców. Patrząc, tutaj był węgiel, o ile pamiętam, tak? To był węgiel i, i nic poza tym. Czyli właściwie możemy zrobić tutaj od razu mieszkania. Tu myślę, że będzie strefa komercyjna w tym miejscu, w którym będzie można sobie troszkę pokupować. Tak? Dobrze to robię? Nie wiem, nie do końca wiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tu będą mieszkania, tu kolejna alejka. Nie chcę jej robić, bo coś czuję, że kasy mi braknie. Więc tak, tak.
Tak. Tutaj już częściej to podzielimy, żeby było na mieszkania. Pyk, ok. Jeszcze raz zobaczymy ropę. Gdzie jest ropa? Tu jest. <laughs> um, węgiel jest w tym miejscu. Nie wiem, czy węgiel właśnie... Czy opłacałoby się go wykopywać? Jeśli by się go opłacało wykopywać, niestety kopalnia musiałaby być w środku mieszkań. To mi nie pasuje. Ale no dobra. <laughs> Przejdźmy już do tych sklepów. E, znaczy domów. Powinienem powiedzieć domów właśnie. E, tutaj strefy komercyjne. Myślę, że też powinno być troszkę częściej. Cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyspieszymy sobie mm, czas i myślę, że możemy powoli zaczynać. Let's get rolling. Ha, ha, ha. Utwórz strefę mieszkaniową i miej jeszcze tyle domów. Zero. <laughs> Bez sensu to zadanie, powiem wam. Um, więc w sumie już mógłbym walnąć jakiegoś screenshota na, na miniaturkę. Ups, to nie jest F dwa, to nie Minecraft. Um, C? Dobrze pamiętam C. Troszkę się przy tym zacina, ale um, to sobie zaraz zobaczymy. Woda nie działa, nie ma prądu. Dobrze. <laughs> Wiem, spokojnie, już się tym zajmuję. Um, więc gdzie by ten prąd zrobić? Um, myślę, że tu. O, może jeszcze sprawdźmy mapę wody. To by się przydało. Na pustyni wody <laughs> jest niewiele, więc um, trzeba by. Tylko znajdę zaś tą wodę. Gdzie ona jest? Kurde, ślepy jestem. Woda. Nie, może przelecę wszystkie te, to znajdę. Nie, to są ścieki. Tu jest woda. Jasny gwint, taki kran, a ja nie zau... Ile wody na tej pustyni jest? Ja nie mogę. Aż niemożliwe, ja w tych miejscach jeszcze fabrykę <laughs> postawiłem. O, to jest, jestem... Jestem świetny, tu już jest zanieczyszczona chyba, tak? Tak, tu jest zanieczyszczona. Przez ropę chyba, dlatego. Mm, więc weźmy sobie tą wodę. Pompownię oczywiście nowoczesną. Siup, ha, ha, ha. Bo czemu nie? Um, I jeszcze trzeba prąd. Prąd myślę, że postawimy gdzieś w tym miejscu. Tutaj będzie jakaś taka odnoga. Tak. Tą całą część chciałbym na fabryki prze... przeznaczyć, więc tu będzie prąd. Tak, i oczywiście na początek wiatrak, co? Albo może w ten, węglową. Węglową albo naftową, na ropę naftową. Hmm.
Może zobaczymy, czy mogę od razu ten węgiel kopać. Nie mogę jeszcze, bo muszę dostarczyć prąd. Czyli mm, musimy niestety zacząć od albo tego, osiem megawatów, trzy megawaty. Dobra, zaczynamy od tego. Um, dobra, tu już to postawię. Niech będzie. Um, I powinni to zaraz włączyć. Dodam jeszcze może jeden taki wiatrak. Większy może? Nie, większy nie. To mniejszy niech będzie. <laughs> um, I powinno zaraz działać. Ok. Mamy prąd, czyli już w zasadzie miasto powinno pracować dobrze. Woda jest. Jedyne, co jeszcze brakuje, to ścieki. I myślę, że te ścieki sobie postawimy tutaj. No, myślę, że tak. Jeszcze raz mapa wody. Muszę zobaczyć. Zanieczyszczam tutaj wodę. To nie może być tu. Hmm. Ajajajajajaj. Hmm. Idź stąd. <laughs> Niestety straciłem przez to trochę kasy, wiem. Hmm. Moja głupota. O, więc ścieki nie możemy też tu postawić, bo tutaj są mieszkania. Hmm. Dobra, na razie w tym miejscu, żeby po prostu jak najmniej zanieczyścić, zanieczyścić e, tą wodę. Um, <laughs> co wy tu macie? Jakieś pro, propozycje biznesowe, co? Chcesz mieć ratusz? Chętnie. Chętnie bym chciał mieć ratusz. E, więc zbudujmy ratusz. Mogę? Nie, mogę. <laughs> O. O ile wiem, to chyba w ratuszu nie będę mieszkał. <laughs> E, więc... No. To będzie budynek, który można rozbudowywać. Czyli myślę, że tu byłoby dla niego dobre miejsce. Jeszcze zobaczę tylko, jak mogę rozbudować tą. Tak, trąbią na mnie. O, i teraz ratusz. O, idealnie się zmieści, tak? Tak, nawet równiutko. <laughs> Jak pięknie. Dobra. I potem, jak to się zwiększy, to będę mógł dać nowe, nowe dobudówki. Omega Koło, właśnie to, co zamierzam za chwilę zbudować.
Wygląda całkiem futurystycznie. Jak bardzo futurystyczny można jeszcze to uczynić? Futurystyczne budynki, sfuturyzuj. Dobrze. Zrobię to. Za chwilę. O, już właściwie miałem zmienić nazwę. E, na razie tą nazwę zostawię. E, jeśli może macie jakieś pomysły, to <laughs> bardzo e, bym prosił w komentarzach. E, ja póki co nie mam jeszcze pomysłu. Na razie zostawimy to jak jest. Prickly Pear Cliffs. Oprócz Cliffs to nie zrozumiałem z tego nic. Mm. <laughs> O, duża nagroda. Zrobię to. Mhm. A Omega chyba kosztuje to właśnie trzydzieści sześć tysięcy i on mi tyle proponuje za samo zbudowanie tej fabryki i dostarczenie do niej ten, surowców, więc myślę, że dobry deal. Mm. Tu rozbudujemy jeszcze trochę, nie wiem czemu to tak mało zrobiłem. O, może dotąd. Tak. Tak. I tak. Ok, i tutaj zrobię więcej tych siup. Potrzebuję pracowników, a co, tak mało jest? Mało pracowników, zamykamy. Mm, czyli chyba będzie trzeba więcej tych stref mieszkaniowych zbudować, tak myślę. Mm. Na pewno to bym potrzebował. Tak. I buduję jeszcze parę tych stref mieszkaniowych, tylko niech mi się pokaże siatka. Proszę. <laughs> Chcę siatkę, żeby móc fajnie zbudować. Kurde, tu jest ta siatka, tu tam gdzie nie potrzebuję. O! Pojawiła się. <laughs> Ale ze mnie inteligent. Um, więc dobra, dotąd. Siup, siup, siup. Ups, ojej, oj. Tutaj troszkę za krótko mi się zrobiło. Um, hmm. I tu będę musiał oczywiście alejkę zbudować. Czy, nie wiem, czy na razie to robić. Mam pięćdziesiąt tysięcy, więc w sumie dość sporo zarabiam. To nie powinno być z tym problemu. Pracowników już prawie znaleźli. O, ale wróćmy do tego. Hmm, alejka. Ile to będzie mi kosztować? Drogie to będzie osiem tysięcy. To mogę. Przeżyję. <laughs> Już i tak zrobiłem. Tutaj muszę troszkę dłuższą tą drogę.
I dokończyć siup. I teraz więcej stref mieszkaniowych. Tak. Okej. Pięknie. Myślę, że jest odpowiednio. Jest jeden rządek taki, jeden taki, dwa tych mieszkańców. Później tu jeszcze raz buduję trochę tych fabryk. I myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Nie będzie, nie będę zbytnio przeciągał. I tak nie wiem właśnie, ile teraz nagrywam. W przyszłym sobie właśnie coś zrobimy tutaj na górze i zaczniemy robić Omega Ko. Więc tak, to by było na tyle. <laughs> Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.